Cześć. Dzisiaj znowu ze spaceru. Musicie mi wybaczyć trochę tą chaotyczność w kręceniu tych videocastów, ale nie zawsze mam możliwość, żeby usiąść w studiu i coś dla Was nagrać, a chcę, żeby te treści pojawiały się regularnie. Tak sobie założyłem i bardzo bym chciał, żeby tak było. Więc będzie czasami trochę chaotycznie, będzie z różnych miejsc. Postaram się, żeby przede wszystkim było ciekawie i merytorycznie. Tak jak mówiłem, dzisiaj jestem na placu zabaw i temat w ogóle dzisiaj przyszedł mi do głowy dlatego, że nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby zamknąć największy plac zabaw w mieście na okres ferii. Prawdopodobnie ktoś, kto kompletnie nie ma wyobraźni, a właśnie o wyobraźni chciałem dzisiaj z Wami chwilę porozmawiać. Ponieważ często się spotykam w swojej pracy z takimi sytuacjami, z osobami, które mówią, że mają problem z wyobrażaniem sobie różnych rzeczy. Przepraszam, że patrzę w bok, ale mam malca, który właśnie je. Którzy mają problem z wyobrażaniem sobie różnych rzeczy i mówią, że albo nic nie widzą, albo nie mają marzeń. I to jest ciężka sytuacja, która zupełnie jest nieprawdziwa. Ponieważ tak naprawdę marzenia ma każdy z nas. One mogą być większe lub mniejsze, czasami nie nazywamy ich marzeniami, ale tak naprawdę to, co powstaje w naszej wyobraźni, jest formą imaginacji, jest formą marzenia. Czyli jeśli ktoś z Was ma ochotę na serek z Biedronki, to jest to w pewnym sensie jego marzenie. Dość łatwe do zrealizowania, jeśli Biedronka jest w pobliżu. Jeśli nie, to może być gorzej. Natomiast jest to marzenie. My umiemy marzyć, my wyobrażamy sobie różne sytuacje, marzymy o różnych rzeczach, tylko nie nazywamy tego marzeniami. A one są. Mało tego, marzenia są potrzebne, są istotne. Często też słyszałem i słyszę, że marzenia się nie spełniają, że najpierw trzeba im nadać ramy czasowe, zrobić z nich cel i dopiero wtedy to ma jakiś sens. Tylko wiecie, nie wszystkie marzenia są od razu celem, one mogą ewoluować, mogą się zmieniać, a cel to już jest coś takiego, co sobie wyznaczamy do ścisłej realizacji, więc warto zauważyć, warto sobie uświadomić to, że bez marzeń nie będzie celu. Bo jeśli najpierw sobie czegoś nie wymarzymy, nie będziemy o czymś marzyć, nie będziemy o czymś myśleć, to skąd będziemy wiedzieli, do czego chcemy dążyć? Więc marzenia są ważne, istotne. Nie bójmy się nazywać marzeń marzeniami, nie bójmy się stosować tego słowa, tylko dlatego, że ktoś kiedyś nam powiedział, żebyśmy przestali marzyć i zeszli na ziemię, bo to jest bzdura. Ta osoba pewnie wbiła nam milion innych szkodliwych ograniczeń, Na przyszłość, która też jest tylko wyobrażeniem, bo jeszcze jej nie ma. Więc no, jeszcze raz o marzeniach marzcie. Marzcie tyle, ile wlezie, marzcie o wszystkim, co chcecie i starajcie się, aby te marzenia były jak najbardziej dokładne, żeby widzieć wszystko ze szczegółami, żeby tych szczegółów jak najwięcej dodawać. Jeśli wyobrażacie sobie na przykład fajny dom, to wyobraźcie sobie również, w jakiej okolicy jest zbudowany, jaki jest kolor ścian, co jest na podłodze. Wejdźcie do środka w swojej wyobraźni i poczujcie zapach tego domu albo mieszkania. Im więcej szczegółów, im więcej detali, tym lepiej, bo wtedy te wyobrażenia zaczynają być pełne. I teraz jeszcze kilka słów odnośnie wyobraźni, ponieważ też często się spotykam z tym, że ktoś mówi, że on sobie nie potrafi wyobrażać, że nic nie widzi. I to jest taka trochę pułapka, bo wiecie, my wyobrażamy sobie każdym zmysłem. To niekoniecznie jest tak, że my musimy widzieć, że musi być obraz w tym wyobrażeniu, żeby to było wyobrażenie. Bo to równie dobrze może być każdy inny zmysł, który jest zaangażowany. To może być smak, zapach. My możemy czuć coś w ciele i wtedy też jest spoko, wtedy do tego jeszcze dochodzą emocje. Więc generalnie powinniśmy dążyć do tego, aby jak najwięcej zmysłów było w to wyobrażenie zaangażowane. To jest niezwykle istotne, bo im więcej tych zmysłów będzie zaangażowanych, tym to wyobrażenie, tym to marzenie będzie dla nas coraz bardziej realne. A im bardziej będzie realne, tym bardziej będziemy sobie mogli wyznaczyć jakiś cel i tym większą będziemy mieli mobilizację i chęć do tego, aby to marzenie osiągnąć, ponieważ na końcu każdego marzenia i na końcu każdego zysku, przepraszam, <laughs> na końcu każdego celu jest zysk. I tutaj nie bójmy się użyć tego słowa zysk, bo to jest zysk. Zysk niekoniecznie musi być materialny. On może być emocjonalny, duchowy albo jakikolwiek inny, w zależności od sytuacji i od marzenia. Natomiast jest to zysk. I dopiero w momencie, kiedy my potrafimy sobie ten zysk wyobrazić, kiedy potrafimy poczuć, co wiąże się z realizacją tego marzenia i zaczniemy się zastanawiać, jak bardzo chcemy, aby ten zysk stał się faktem, abyśmy go zrealizowali, to dopiero wtedy pojawia się ta chęć, wewnętrzna chęć do tego, żeby dążyć do tego celu. I teraz warto sobie zadać takie pytanie, jak bardzo tego zysku chcę, jak bardzo mam ochotę, jak duża jest moja chęć na to, aby go zrealizować.
Ja zwykle to robię na takiej skali od 1 do 10, żeby ktoś sobie pomyślał. I wiecie, często zdarza się, że pomimo tego, że my mówimy, że chcemy coś na 10, to jak się bliżej temu przyjrzymy, tak uczciwie dołożymy do tego emocje i to wszystko właśnie, o czym mówiłem, z tego wyobrażenia, to okazuje się, że ta chęć wcale nie jest na 10, tylko jest mniejsza. A jeśli jest mniejsza, to często towarzyszy temu prokrastynacja, często towarzyszy temu to, że zaczynamy coś robić, a później nie kończymy. Otwieramy firmę, do której nie mamy serca i przekonania i bankrutujemy, albo gdzieś nam to kiepsko idzie. Więc warto być szczerym wobec siebie, naprawdę. Gorąco polecam, żeby przyjrzeć się tym swoim wyobrażeniom, przyjrzeć się temu zyskowi, który stoi na końcu, ale żeby zrobić to obiektywnie i uczciwie wobec siebie. Bo tak naprawdę dopiero kiedy ta chęć będzie na taką mocną ósemkę, to możemy zacząć myśleć o tym, żeby <laughs> dodać jeszcze kilka elementów i podkręcić tą chęć na 10. Bo kiedy mamy dychę, to okazuje się, że nie ma rzeczy niemożliwych. Wtedy idziemy po trupach swoich ograniczeń do celu. Wtedy okazuje się, że zaczynamy spotykać ludzi, którzy mogą nam pomóc w realizacji tego celu, że zaczynają nas spotykać sytuacje, które mogą nam gdzieś tam w jakiś sposób pomóc. I to też nie jest jakaś magiczna rzecz. Oczywiście możemy powiedzieć o prawie przyciągania, w które ja gorąco wierzę. Natomiast tak zupełnie realnie to chodzi o to, że zwiększa się nasze pole percepcji. My po prostu zaczynamy zauważać wtedy te rzeczy, które cały czas były dookoła nas, ale których na co dzień nie zauważamy, bo jesteśmy sfokusowani na czymś innym. Więc im bardziej będziemy sobie... Nie, od początku. Zaczynamy od marzenia, czyli nie boimy się marzyć, zaczynamy sobie wyobrażać. Im to wyobrażenie będzie dokładniejsze, im to marzenie będzie bardziej klarowne, przejrzyste, im więcej będzie szczegółów, detali, tym łatwiej będzie nam wyznaczyć sobie cel. I później, kiedy wyznaczymy sobie ten cel, tym łatwiej będzie nam uzmysłowić sobie, jaki jest zysk. Wtedy określamy sobie, jak bardzo chcemy tego zysku. Jeśli ten zysk to dyszka, to wtedy nic Was nie zatrzyma, obiecuję. Cześć.